Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale, a jeżeli jesteście po raz pierwszy, to również bardzo gorąco Was witam. Zachęcam do subskrypcji kanału, do obserwacji mojego Instagrama Hanella T V dwa tysiące osiemnaście. A dzisiejszy filmik będzie trochę inny niż zwykle, dlatego że cały chcę poświęcić marce perfumowej, która mnie zachwyciła, której perfumy mnie urzekły. I to nie jest żadna reklama, broń Boże, to są moje własne perfumy, które kupiłam za swoje własne pieniądze. Mowa tutaj o perfumach mainstreamowych marki Elie Saab. Mam kilka flakonów, mam wyrobione o nich zdanie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego skradły moje serce i czy warto je kupić, a powiem Wam szczerze, że są to bardzo oryginalne zapachy, to bardzo gorąco zapraszam Was do oglądania dalej. Zacznę może od tego, jak ja kiedyś kupowałam perfumy, bo to jest bardzo ważne i to chcę Wam na początku wyjaśnić. Kiedyś jak kupowałam perfumy, to nie zastanawiałam się nad tym, jaka jest nuta głowy, jaka jest nuta serca, jaka jest nuta bazy. Po prostu podobały mi się perfumy, wąchałam je w Sephorze, w Douglasie, ewentualnie kupowałam w sklepie internetowym, albo kupowałam próbki na podstawie próbek, kupowałam perfumy, które po prostu mi się podobały. Albo takie, które y, wiedziałam, że są świetne. Wyczuwałam je na innych, na moich koleżankach, na siostrze yy, i bardzo mi na nich yy, odpowiadały, chociaż tak naprawdę nie powinniśmy się sugerować tym, że perfumy pięknie pachną na kimś, bo na nas mogą pachnieć zupełnie inaczej. Ale wracając do meritum, jeżeli chodzi o takie właśnie zapachy, które kupiłam pod wpływem opinii, bądź pod wpływem chwili, bądź pod wpływem tego, że mnie się spodobały w perfumerii, to między innymi Coco Mademoiselle Chanel, to między innymi Lancôme La Vie est Belle i tak naprawdę nie zastanawiało mnie, co tam w nich się znajduje, jakie tam są składniki i co tak ładnie pachnie. Ważne było dla mnie to, że ja je tak, a nie inaczej odbieram i bardzo mi się podobają. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że jak pamiętam jeszcze z pracy, trzy koleżanki chyba miały te perfumy, ja jeszcze zanim kupiłam Coco Mademoiselle Chanel. I one każda pachniała nimi inaczej. Jedne lepiej, drugie gorzej, a poza tym to był taki okres, gdzie wszyscy pachnieli Coco Mademoiselle, potem wszyscy pachnieli Lancôme La Vie est Belle i jedni pachnieli oryginalnymi perfumami, inni pachnieli inspiracjami, ale ten Coco Mademoiselle, ten zapach był wszechobecny. Na pewno wiecie, o czym mówię, bo też ten zapach często pewnie wyczuwaliście na paniach gdzieś tam w sklepie, w galerii handlowej, w kościele, na ulicy i tak dalej. No właśnie, i trochę jest z nami tak, że podoba nam się ten zapach na kimś albo tamten i chcemy je mieć. Wracając teraz do tego, że od pewnego czasu zaczęłam się interesować perfumami, a tak naprawdę od tego czasu, kiedy zaczęłam oglądać filmiki na YouTubie, które stricte są przeznaczone perfumom i to są kobiety, które mają dużo perfum, które się nimi interesują, jedne na przykład pracowały gdzieś tam w perfumeriach, więc miały dostęp do nich i mogły sobie te zapachy wąchać, zwracać na nie uwagę, czym pachną, jakie są składniki w tych perfumach i tak dalej. Inne po prostu są fankami perfum, uwielbiają zapachy i mają ich sporo. Nie wyobrażałam sobie kiedyś, jak to można mieć tak dużo perfum, bo kiedy się nim perfumować, ale powiem Wam szczerze, że odkąd sama zaczęłam się tym interesować, to też mam ochotę mieć ich dużo. No niestety nie, może, nie mogę sobie pozwolić też, żeby mieć trzydzieści czy czterdzieści flakonów perfum. Nie wiem, może za kilka lat do tego dojdę. W każdym razie na razie ym, y, jestem na etapie właśnie sprawdzania nut zapachowych, jak to się odbywa, dlaczego, kto te perfumy tworzy, bo widzicie, to też mnie nie interesowało kiedyś. Ja nie wiedziałam, kto tworzy perfumy. Wydawało mi się, że jeżeli to są perfumy Lancôme, no to wiadomo, firma Lancôme je stworzyła. Albo jeżeli to są perfumy, powiedzmy, nie wiem, Diora, to też Dior je stworzył, a to tak nie jest. Owszem, czasami perfumiarze sami tworzą perfumy, ale większość perfum tworzą tak zwane nosy perfumiarskie, perfumiarze, którzy się, którzy się tym trudnią. To jest ich zawód, oni są w tym dobrzy i marki wynajmują właśnie ich po to, żeby te perfumy stworzyli. Wcześniej absolutnie mnie to nie interesowało, nie znałam nazwisk, natomiast takim nazwiskiem perfumiarza, który przyciągnął mnie, nie wiem, do tych właśnie perfum Elie Saab, bo on stworzył, może nie wszystkie, ale część tych perfum, to jest Francis Kurkdjian, Ormianin z pochodzenia. Jego rodzina wyemigrowała do Francji. On się urodził we Francji. Ta kultura, może nie tyle orientalna, ale taka właśnie tutaj ta wschodnia też jest dla niego, nie jest dla niego obca. W wieku trzynastu lat zaczął się interesować zapachami, a w wieku piętnastu lat już wiedział, że będzie takim właśnie nosem, będzie perfumiarzem i muszę Wam powiedzieć, że wychodzi mu to kapitalnie. Bardzo mi się podoba ten, ten perfumiarz, bardzo mi się podoba to, jakie perfumy tworzy. Nawet nie wiedziałam, że mam jedne w swojej kolekcji, które rok temu kupiłam i które też on stworzył i bardzo mi się spodobały. Czyli widzicie, coś w tym jest, że do niego po prostu mnie ciągnęło. Jeżeli chodzi o markę Elie Saab, to jest to marka z kolei, która, którą stworzył irański projektant mody, bardzo znany na całym świecie. Też nie znałam go wcześniej, od niedawna właściwie, od, od kilku miesięcy można powiedzieć, wiem o nim. To jest też może niedobre, bo powinnam to wiedzieć wcześniej, ale niestety nie słyszałam o nim. Dopiero od jakiegoś czasu właśnie się dowiedziałam i dowiedziałam się o jego perfumach, też właśnie z tych kanałów YouTube'owych. Pierwsze perfumy, które powstały dla marki Elie Saab, właśnie stworzył Francis Kurkdjian i one się nazywają Elie Saab Le Parfum. I to jest właśnie ten oto flakonik, ja mam trzydzieści mililitrów. Mam je już od pewnego czasu, więc przetestowałam je dogłębnie. Trochę będziecie słyszały komputer, przepraszam, bo on tak ma, że się chłodzi, a ja muszę z niego korzystać. Chcę Wam przeczytać nuty zapachowe. I zaczęłam też oglądać wszelkiego rodzaju portale, czytać blogi na temat perfum. Między innymi dotarłam właśnie do bloga też takiego znanego polskiego znawcy perfum, nie wiem jak to powiedzieć, który prowadzi bloga i który ocenia te perfumy. I on tak sobie ocenił te pierwsze perfumy marki Elie Saab. Bardzo dobrze ocenił inne, które Wam za chwilę pokażę, ale szczerze Wam powiem, że one mi się Bardzo podobają, ale jaka była historia właśnie związana z tymi perfumami? Po przeczytaniu opinii miałam takie mieszane uczucia, dlatego że nie przepadam za jaśminem, a w tych perfumach Francis Kurkdjian dał właśnie jaśmin. Jaśmin taki, można powiedzieć, orientalny, taki jaśmin wschodni, z Dalekiego Wschodu, jaśmin wielkolistny, to nie jest jaśminowiec, bo, bo my sobie, wiecie, w ogrodach mamy też jaśmin, jaśmin mówimy, ale to są jaśminowce, natomiast to jest taki typowy jaśmin. Ja nie lubiłam jaśminu, po prostu zapach jaśminu odrzucał mnie na kilometr, więc sama jestem zdziwiona, że te perfumy rzeczywiście mnie przyciągnęły do siebie. Dzisiaj na sobie mam inny zapach Elie Saab, ale zaraz o nim Wam powiem. Zanim kupiłam, to w moje ręce trafiła próbka. Kupiłam sobie na Allegro, bo radzę Wam, znaczy próbka, to jest tester, radzę Wam kupować testery. Tych testerów nie ma w tej chwili w perfumeriach. Kiedyś one były dawane, teraz dostajemy je tylko od jakiegoś zamówienia. Natomiast tak, gdybyście chciały pójść do perfumerii i powiedzieć, że prosicie o tester, no to niestety absolutnie nikt Wam takiego testera nie da. Przynajmniej ja się z tym nie spotkałam. A kiedyś tak było, że taki tester można było dostać. Te testery po prostu są sprzedawane. No trzeba nazwać rzecz po imieniu. I kiedy ten tester do mnie dotarł i ja się tym testerem prysnęłam, słuchajcie, to <laughs> oniemiałam, ale w tym negatywnym znaczeniu. Bo tak naprawdę y, pierwsza nuta, która do nas dociera, to jest nuta głowy. W nucie głowy tych perfum jest kwiat afrykańskiej pomarańczy. Kwiat afrykańskiej pomarańczy, y, ja go też wcześniej absolutnie nie znałam w perfumach. Może wąchałam. Ja, ja też nie jestem takim znawcą, żeby rozróżnić zapachy, tak? Że wiem, że tu jest wanilia, tak jak dziewczyny na przykład rozróżniają, tu paczula, tu wietywieria, tu drzewo sandałowe. Ja tego jeszcze nie potrafię i nie wiem, czy kiedykolwiek mi się to uda. W każdym razie kwiat pomarańczy jest w tym otwarciu. Kiedy pryśniecie, to on Was zalewa, słuchajcie, zalewa Was tak mocnym zapachem, że odrzuca i, i absolutnie na początku mi się one nie spodobały. Potem nuta głowy przechodzi i potem do, dochodzi nuta serca. W nucie serca jest jaśmin. No właśnie, i jeszcze przez jakiś czas te perfumy są dla mnie takie sobie, powiem Wam szczerze, ten jaśmin z tą pomarańczą, takie orientalne, takie właśnie, no takie pod irańskiego projektanta stworzone, czyli taki orient tutaj jest, takie, taki ciepły wydźwięk, ale też nie przesłodzony. To nie są to, nie są to perfumy ulepkowate, słodziaki, bo kiedy, teraz jak wejdziemy do perfumerii i zaczniemy wąchać wszystkie perfumy, to zwróćcie uwagę, te mainstreamowe, że one pachną podobnie, one pachną słodko, one pachną ulepkowato. I, nie, i ja naprawdę szczerze Wam powiem, że po powąchaniu kilku mam już dość. Natomiast te nie pachną w ten sposób, one inaczej się rozwijają. Ten zapach już w tej chwili z korka bardzo mi się podoba. Ten zapach y, Ewaluuje, ten zapach się zmienia, ten zapach wraz z noszeniem na naszej skórze po tych kilku godzinach jest zupełnie inny. Jeżeli chodzi o nuty bazy, to mamy tutaj biały miód, paczulę, różę i cedr Virginia. Ja nie rozróżniam tych absolutnie nut wszystkich, ale miód jest. Rzeczywiście ta słodkość, ale taka właśnie miodowa, taka delikatna, nie taka, wiecie, karmelowa, nie taka marshmallowa, nie cukierkowa, nie balonowa guma, tylko właśnie taka słodycz miodowa, taka ciepła, otulająca. I powiem szczerze tak, że po pewnym czasie, po tych kilku godzinach, kiedy dojdzie do siebie, ta, już do, jakby pojawi się ta nuta bazowa, to te perfumy bardzo mi się podobają. Ja je po prostu uwielbiam. One nie są zbyt y, takie mocno trwałe, to nie są ogoniaste perfumy, to nie są perfumy, które całe, które całe otoczenie od Was będzie czuło i, i będzie, będzie po prostu, y, nie wiem, na kilometr od Was czuć. To są raczej takie, bym powiedziała, blisko skórne perfumy, ale wyczuwalne. I co jeszcze potrafi zrobić Francis Kurkdjian, to już się przekonałam na kilku perfumach, to to, że te perfumy iskrzą. One się tak mocniej pojawiają, na, na, na chwilę nie czujecie ich, potem znowu się pojawiają i tak jakby delikatnie to się zmienia. No na koniec są śliczne, ale nie jest to taka trwałość jak Lancôme, La Vie est Belle czy Coco Mademoiselle. Natomiast bardzo eleganckie, bardzo ładne perfumy. Może niekoniecznie na upały, natomiast na takie chłodniejsze letnie dni, na jakąś uroczystość, tylko wcześniej się pryśnijcie, bo ten początek jest mocny. Moż, mogą być na jesień bardzo fajne, na, na taką wczesną jesień, na zimę. A ja powiem szczerze, że chyba będę je nosiła również latem, więc te perfumy radzę Wam sprawdzić. Nie kupujcie w ciemno, najpierw przetestujcie, bo to nie są proste perfumy. Nie są to takie, wiecie, lekkie, łatwe i przyjemne, cytrusowo-kwiatowe na lato, natomiast ja je bardzo lubię. Kolejne perfumy od marki Elie Saab, to jest ich nowość. Kupiłam je na Notino i muszę Wam powiedzieć, że też mi się podobają. Te perfumy też stworzył Francis Kurkdjian, więc czuć tutaj rękę mistrza, bo Francisa Kurkdjiana nazywają Michałem Aniołem perfumiarstwa, więc wyobraźcie sobie, jak to jest dobry perfumiarz. I tak mogę Wam tylko powiedzieć jako ciekawostkę, że owszem, tworzy on perfumy na zamówienie. Można u niego zamówić na przykład swoje własne perfumy na ślub, ale uwaga, taka przyjemność kosztuje dwadzieścia tysięcy euro, więc no nie wiem kogo stać, na pewno mnie absolutnie. W każdym razie Lumiere. I to jest też, to są też perfumy właśnie na bazie tych Le Parfum, ale już troszeczkę inne. Tutaj do, do nosa naszego dochodzi piżmo. I teraz powiem Wam, co tutaj jest w nucie W nucie głowy. W nucie głowy oprócz kwiatu pomarańczy mamy mandarynkę i ylang ylang, czyli na otwarciu one są już troszeczkę inne. Nie są takie mm, tylko i wyłącznie właśnie takie mocne, można powiedzieć, takie jak Elie Saab Le Parfum, troszeczkę łagodniejsze. Ta mandarynka i ten ylang ylang powodują, że już takie są troszeczkę przyjemniejsze dla naszego nosa. W nucie serca oprócz tego jaśminu, który jest w Le Parfum, mamy gardenię i tuberozę, więc też troszeczkę inna, troszeczkę inny już wydźwięk, jeżeli chodzi o późniejsze nasze odczucia. A w nucie bazy nie ma miodu, tu mamy paczulę, piżmo, bursztyn i nuty drzewne. I one są inne. Powiem Wam szczerze, że są taki z takim pazurem, są takie bardziej zadziorne, bardziej wibrujące. Piękne są flakoniki, bo te flakoniki Le Parfum są wszystkie takie, takie kryształowe, takie eleganckie. Także eleganckie perfumy, też na większe wyjścia, ale również mogą być to perfumy na co dzień. Jeżeli lubicie mocniejsze zapachy, takie idące w stronę orientalną, czuć tutaj, czuć tutaj rękę mistrza Kurkdjiana. Bardzo mi się podobają, ale też y, jestem zawiedziona co do trwałości. Nie są to aż tak mocno trwałe perfumy, no takie siedem godzin, tak, natomiast tak do wieczora albo y, nie wiem, dwanaście godzin to nie wytrzymują na, na mojej skórze. Może ktoś wyczuwa, jak się blisko przysunie do mnie, natomiast ja już ich od siebie nie czuję. Natomiast, no tak jak powiedziałam wcześniej, Coco Mademoiselle czy Lancôme La Vie Belle ja czuję cały dzień i jeszcze na drugi dzień od siebie, więc są zdecydowanie mocniejsze, natomiast te warto przetestować. Jeżeli szukacie fajnych, ciekawych zapachów, przetestujcie, spróbujcie. Na koniec tutaj jest też inny wydźwięk niż tych Le Parfum, bo tutaj dochodzi właśnie piżmo. Ja lubię piżmowe, znaczy lubię piżmo w perfumach, ale nie za bardzo. Bo też wcześniej nie wiedziałam, co to jest taki zapach w perfumach takiego świeżego potu. Wiecie, o czym mówię, jak znacie piżmo. Natomiast wiem, że to jest piżmo, więc piżmo jestem w stanie wyczuć w perfumach i to już jest duży plus na razie, jak na razie. Inne składniki tak niekoniecznie, ale jaśmin też już wyczuwam, potrafię wyczuć. Też perfumy ciekawe, bardzo je lubię i na pewno się ich nie pozbędę. Jeżeli chodzi o kolejne perfumy, to jest już troszeczkę inna bajka. To jest Elie Saab Royal, to są perfumy królewskie. Podobno bardzo dużo znanych osobistości ma te perfumy, perfumuje się nimi i są zachwycone. I powiem szczerze, że ja też jestem nimi zachwycona. Te mają największą trwałość. Te perfumy stworzyła już inna mistrzyni perfumiarstwa, Marie Lernoux. Powstały, przeczytam, w dwa tysiące dziewiętnastym roku i są to perfumy takie bardziej kwiatowo-szyprowe. W nucie głowy w otwarciu macie mandarynkę, więc bardzo ładnie się otwierają, tak owocowo. No i teraz, jeżeli chodzi o to otwarcie, to często jest tak, że perfumiarze bądź marki proszą właśnie o to otwarcie takie cytrusowe, bo jak niektórzy kupują perfumy? Wąchają, psikają, psikają na bloter. O, też się dowiedziałam, że to bloter, bo wcześniej to, to tak się tym za bardzo nie interesowałam. Psikają na bloter, sprawdzają, a pachną cytrusowo, kupuję. Nie, absolutnie tego nie wolno robić, ponieważ ten zapach za chwilę zniknie i do głosu dojdą inne zapachy, które wcale niekoniecznie muszą się Wam podobać. Więc to jest taki często, często jakby wykorzystywany zabieg, żeby przyciągnąć klienta. Jeżeli chodzi o te perfumy, dalej w nucie bazy mamy różę turecką, różę bułgarską i neroli. Przepięknie stworzona róża. I teraz jeżeli chodzi o opinię na temat tych perfum, no to na Fragrantice mają trzy i dziewięć, ale ten znawca właśnie perfum, ten, o którym Wam mówiłam, że czytam jego bloga i, i patrzę, co on na ten temat y, napisze, bardzo wysoko ocenił te perfumy, powiedział, że to jest kunszt, mistrzostwo, świetnie stworzone i faktycznie zgadzam się z tym. W nucie bazy mamy paczulę, bursztyn, wanilia i drzewo sandałowe. Jeżeli chodzi o tę nutę bazy, to one są często właśnie w nutach bazy. Właśnie piżmo, drzewo sandałowe, wanilia, tu nie mamy piżma akurat, więc nie ma tego piżma i faktycznie nie jest ono wyczuwalne. Bardzo ładne perfumy, ładnie się otwierają, ślicznie się noszą na skórze, długo się utrzymują, eleganckie, na takie większe wyjścia, na wesela, na jakieś przyjęcia mocne. Czuć zapach też nie jest to taki, nie są to perfumy ogoniaste, że wiecie, gdzieś tam się będą za Wami ciągnęły, są takie bardziej bliskoskórne, ale już bardziej wyczuwalne chyba niż te, które, o których wcześniej Wam powiedziałam. I też je uwielbiam. Piękny flakonik. Tutaj jeszcze z tyłu jest taki jakby nadruk zielony, korek też ozdobiony zielonym paseczkiem. Bardzo je lubię i też jest, są to jedne z moich obecnie ulubionych perfum. I ostatnie perfumy marki Elie Saab to jest już jakby inna linia i linia, która się nazywa Girl of Now. I jeżeli chodzi, no właśnie, jeżeli chodzi o ten, te perfumy, to jest Girl of Now Shine, to jest flanker perfum Girl of Now. I teraz te, co Wam pokazywałam właśnie wcześniej, bo też się dowiedziałam niedawno, że to są flankery, co to jest flanker. Zaczęłam czytać w ogóle nazewnictwo, bo to też jest ważne, że właśnie Le Parfum to są te pierwsze, a te kolejne, które powstały, to są flankery Le Parfum. I tutaj ta druga linia, Girl of Now, i ja mam flanker, właśnie tak jak powiedziałam wcześniej, bo już tu się zaplątałam, Girl of Now Shine. I teraz tak, to są bardzo słodkie perfumy. Na otwarciu jest tu słodycz, słodycz, jest jeszcze raz słodycz. Jeżeli chodzi o twórców tych perfum, to tu jest twórcą Dominique Ropion i Sophie Labbé. Jeżeli chodzi o Dominika Ropion, jest to też bardzo dobry perfumiarz. On jest jednym z tych, który stworzył Lancôme La Vie est Belle. Tutaj na początku, jak je kupiłam i prysnęłam, to sobie pomyślałam, matko jedyna, co tu rozróżnić? Tu się nic nie, nie da rozróżnić, ale tak naprawdę one też są ciekawe, tylko że słodziutkie. To jest taki typowy słodziak. Ja nie powiem, że one są złe. One ewaluują, tak na skórze, skórę otulają, są takie ciepłe. Jeżeli lubicie ciepłe perfumy, to mogą się Wam spodobać.
No jeżeli chodzi o wybór, to nie kupiłam tego pierwowzoru, czyli Girl of Now, po opinii tego właśnie blogera, o którym Wam mówiłam, który się zna na perfumach. Dużo osób kupuje perfumy według jego opinii. O tak, jeżeli chcecie, to ja Wam ten blog podlinkuję oczywiście, więc będziecie mogły sobie poczytać. Jeżeli lubicie perfumy, to zawsze coś z tego można dla siebie znaleźć. I on właśnie stwierdził, że te perfumy Girl of Now Shine są lepsze od tego pierwowzoru, czyli Girl of Now. Przepiękne opakowanie. Przepięknie stworzone tutaj ta góra, bo to są takie kwia- płatki kwiatów. Ta pierwsza wersja ma niebieskie płatki, ta ma złote i jest jeszcze trzecia wersa, wersja Girl of Now Forever, która ma takie różowe, morelowe płatki. I tamta, nie wiem, no psiknęłam się w perfumerii, ale jakoś tak średnio i też opinie ma takie sobie, więc nie sięgałam po tamte, sięgnęłam po te drugie z kolei. Jeżeli chodzi o otwarcie, to on to stwierdził i ja to stwierdziłam, bo psiknęłam w perfumerii, że tamte, czyli ten pierwowzór Girl of Now, y, mają lepsze otwarcie. Takie kuszące, takie migdałowe, no naprawdę, ale nie takie, wiecie, takiego migdału, olejku migdałowego do ciasta, taki naprawdę piękny wydźwięk. Natomiast na koniec na tej skórze zostaje takie, czy ja wiem, takie mech. Na mojej skórze one w tej końcówce, yy, znaczy w końcówce, no już tak później można powiedzieć, kiedy dojdzie ta nuta bazy, takie sobie yy, są. Natomiast te od początku do końca są fajne. Ten początek może nie jest taki spektakularny jak w tamtych, w tym pierwowzorze, ale dalej pięknie się rozwijają i na koniec są naprawdę bardzo ładne i są trwałe. Prysnęłam sobie tutaj, wiecie, bo ja sobie pryskam zawsze jedno psiknięcie, nie przesadzam i chodziłam w koszulce takiej, wiecie, po domu i też mi się tutaj gdzieś ten zapach psiknął i na drugi dzień jak wzięłam tę koszulkę, to jeszcze pachniała i to bardzo ładnie pachniała. Więc one też są ciekawe, też są fajne, tylko że to są typowo słodkie perfumy, ale to też nie jest taka guma balonowa, to nie jest taki, wiecie, ulepek, nie wiadomo co, to jest coś naprawdę też intrygującego, fajnego. Przeczytam Wam nuty zapachowe. W nucie głowy mamy ananas, pistację, gruszkę, mandarynkę. No właśnie, w, tej, w tym pierwowzorze nie ma ananasa, jest tylko pistacja, gruszka, mandarynka i to otwarcie, ja powiedziałam migdał, ale tak mi się wydaje, że to to pistacja na tym, na tym otwarciu pachnie. Natomiast tutaj to otwarcie jest takie bardziej kwaśne, tam jest takie, no inne, inne. Wydaje mi się, że otwarcie w tym, w tym pierwowzorze są, jest ładniejsze. Potem w nutach serca jest gorzki migdał, kwiat pomarańczy, jaśmin i ylang ylang. Nie pamiętam, coś tu się pojawiło. Natomiast w nucie bazy to mamy wanilię, paczulę i irys. Tam chyba nie ma irysa, jest tylko wanilia i paczula. I muszę Wam powiedzieć, że to też są ciekawe perfumy, też się ich nie pozbędę, też będę je jeszcze testowała, bo je mam od niedawna, ale już mogę stwierdzić, że są to ciekawe, ciekawe zapachy. I co Wam jeszcze mogę powiedzieć? No właśnie to, co powiedziałam Wam już w trakcie filmiku, żebyście się nie sugerowały absolutnie pierwszym psiknięciem, tylko najlepiej testujcie na swoim nadgarstku, nie na bloterze. Bloter, papier zresztą bardzo źle podobno przenosi. Nie wiem, czemu to jest na papierkach. Powinna być może jakaś taka Szpatułka na końcu z, taką, z takim wacikiem, bo podobno waciki lep-, na wacikach lepiej się sprawdza, ale najlepiej sprawdza się na nadgarstku. I czasami jak ja pójdę do perfumerii, to mam tak dwa nadgarstki wypryskane i broń Boże nie pocierajcie, one, one, one muszą same wibrować. I psikam sobie jeszcze tutaj w zgięciach, także czasami innymi, także cztery perfumy jestem w stanie w ten sposób sprawdzić. No wiadomo, że jeszcze jeżeli chodzi o nadgarstek i szyję, to jeszcze inaczej się to rozwija. Tu mamy y, grubsze żyły, czy tam aortę, więc one jeszcze inaczej wibrują na szyi. Ja ostatnio, słuchajcie, zakochałam się w zapachach. I to jest chyba moje następne jakiś, następny jakiś konik, jakaś pasja. Nie mam pojęcia, co się ze mną stało, ale no, zaczęłam się interesować perfumiarstwem. Nosem na pewno nie zostałabym, bo nie mam aż takiego wyczucia. To musi być naprawdę osoba, która genialnie te zapachy dobiera. Ale jeżeli chodzi o Francisa Kurkdjiana, to, to on to robi genialnie. Powiem Wam tylko, bo miałam Wam powiedzieć kiedy indziej, ale powiem Wam na koniec, że on stworzył też perfumy dla, dla marki Burberry. Burberry Her Intense, bo, bo on dla innych marek tworzy, można sobie przeczytać dla jakich. I stworzył perfumy My Burberry. Jeżeli lubicie je, no to właśnie je stworzył mistrz perfumiarstwa, czyli Francis Kurkdjian. Ja mam, ja mam Her, który kupiłam rok temu w Notino. Pani mi psiknęła, powąchałam, spodobały mi się, pochodziłam po galerii i wróciłam po nie, bo chciałam kupić jakieś letnie perfumy i to jest właśnie to, co lubię, czyli coś w tym było, że miłość do tego perfumiarza i do tych jego perfum u mnie jest. Owszem, inni też fajnie perfumy tworzą, ale wydaje mi się, że on potrafi stworzyć je tak, żeby iskrzyły na skórze, żeby się zmieniały i żeby to nasze odczucie było jak najbardziej na plus. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapkę w górę. Oczywiście subskrybujcie mój kanał. Czekam na wszystkie Wasze komentarze. Wszystkie czytam i staram się w miarę możliwości na nie odpowiadać. A ja już się z Wami żegnam cieplutko. Do następnego filmiku. Trzymajcie się, moi kochani, buziaczki. Cześć!